Go! Weszli, a obok mnie Sebastian Fabijański, człowiek, który nie da się ukryć, ma potężne rapowe skillsy, ale w międzyczasie chyba sprawia też największe komentarze i tak dalej w polskim rapie. Chyba tak trochę jest. Ty się jeszcze w ogóle przejmujesz tymi komentarzami, które się pojawiają teraz?
Wiesz co, no na pewno to nie jest, wiesz, jakoś szczególnie miłe, jeżeli, nie wiem, robią z ciebie jakiegoś tam. Aczkolwiek wiem o tym, że to jest tak zmienne i wiem o tym, że wszystko tak naprawdę nadal mam w swoich rękach i w swojej głowie. Na szczęście już jakby zmieniłem zdecydowanie, wiesz, w ogóle podejście do spraw. Bardzo. Nie chcę się tutaj z nikim, wiesz, siłować i tak dalej, chcę po prostu robić rzeczy. Cieszy mnie bardzo, że jakby mówisz tak o moich skillsach i to już nie pierwszą jesteś osobą tutaj, która to mówi, więc jakby jest mega miło. I mam nadzieję, że po prostu ta aura wokół mnie, takiego jakiegoś, wiesz, gościa, który się ze wszystkimi chce sprawdzać, po prostu uleci i po prostu będzie robiona muzyka, bo to głównie o nią chodzi, nie? W sensie docelowo to ma być dla ludzi. To nie ma być przeciw nim, to ma być dla ludzi. Ja muszę robić rzeczy dla ludzi. Tak samo jak gram dla ludzi, bo nie gram dla siebie. Ja nie masturbuję się do swoich filmów, tak? W sensie jakby robię to dla nich, więc finalnie tak samo muzyka. Więc jeżeli jakby... I też zrobiłem takie ruchy też jakby muzyczne, w ogóle też biznesowe, nazwijmy to, żeby spektrum odbioru mojej muzyki samemu sobie nie zawężać, bo ja sobie zawężałem poprzez kładzenie tej muzy na takich surowych, oldschoolowych, boombapowych, agresywnych bitach. Ja po prostu zawężałem spektrum odbioru, ponieważ jakby wychodziło na to, że ja jestem jakimś wkurzonym typem, który po prostu chce ze wszystkimi się sprawdzać i próbuje być, wiesz, ulicznikiem, nie? No przez to, że jestem aktorem, trudno będzie mi być uznanym ulicznikiem, tak? W sensie jakby jako rap taki, wiesz, undergroundowy, surowy, właśnie szczery, taki do bólu, wiesz. No trudno mi będzie, ponieważ ludzie i tak wiedzą o mnie, że jestem aktorem i będą myśleć, że to jest kreacja.
Bo ty już raz kończyłeś karierę, to znaczy nagrywałeś kawałek, który w ogóle na mnie zrobił wtedy mega wrażenie, ja po prostu trochę też zmieniłem sam zdanie o tobie, uznałem, kurde, mocny kawałek, bardzo dobry kawałek i sam stwierdziłem, super, ale powiedz mi, co się zmieniło? Czy to jest powrót, czy to jest powrót, czy wracasz, czy nie wracasz?
Potrzebowałem tego. Wiesz co, ja ci powiem tak.
Czy w ogóle nie zniknąłeś?
Ja musiałem zabić tamtego rapera. Ja musiałem go po prostu zabić.
Wiedziałem o tym, że tamten siłujący się raper, zresztą o tym nawijam, tak? Nie pamiętam już, jak to jest na koniec tam, że nie chce mi się z całym światem bić, afery, nie afery, ja musiałem go zabić, musiałem go spalić. Dlatego ten album nazywał się Popiół i dlatego po albumie Popiół, kiedy już byłem spalony, musiałem wydać numer Tu byłem. Dlatego, bo tego potrzebowałem. Ja potrzebowałem dać statement pod tytułem nie ma już tego. Nie ma już tego gościa. On już umarł.
Ale będzie kolejny.
Tak, w sensie musiałem się uwolnić. Teraz kolejne rzeczy będę wydawał u Sariusa na Antyhypie. Za chwilę wychodzi kawałek z Patrycją Markowską i z Sariusem. Bardzo taki szczery, fajny, moim zdaniem przyjemny numer, wiesz, jakby do dziecka, tak naprawdę dla mojego syna, ale też to jest hymn dla wewnętrznego dziecka, który mam, tak, i który każdy ma. I mam nadzieję, że ten kawałek będzie miał fajne przyjęcie. Już go nawijałem jedną zwrotkę i refren u Wojewódzkiego, jak byłem ostatnio. I bardzo pozytywne rzeczy ludzie o tym piszą, więc wierzę, że po prostu jakby przestanie ta aura mi dokuczać, wiesz, jakiegoś takiego konfliktu, tylko po prostu zaczną ludzie słuchać tej muzyki i słyszeć ją taką, jaka ona jest, a nie przez jakiś pryzmat, czy przez pryzmat jakichś moich ról, czy przez pryzmat tego, co uważają na mój temat, czy przez pryzmat jakiś tam mojego pajacowania w freak fightach i tak dalej, nie?